Przestał pisać 3 lata temu, kiedy skończył 18 lat i ja w końcu powiedziałem prawdę. Jaką prawdę? Michał wziął głęboki oddech, jakby przygotowywał się do zanurzenia w lodowatej wodzie. Tę, którą znałaś, tę, którą zawsze wiedziałaś, gdzie on jest. Helena poczuła, jak świat kręci się wokół niej. To kłamstwo! Szukałam go każdego dnia! Ja! Miałaś załamanie nerwowe, kiedy miał 7 lat. Próbowałaś się zabić, Helena. 3 razy. Nie mogłem pozwolić Gabryszkowi zobaczyć cię w takim stanie. Nie mogłem pozwolić mu myśleć, że to jego wina. Wspomnienia zaczęły powracać we fragmentach. Leki, lekarze, tygodnie, w których nie mogła wstać z łóżka. Michał próbujący wytłumaczyć Gabryszkowi, dlaczego mama jest chora. Gabryś pytający, czy umrze. Więc go porwałeś, Helena wyszeptała. Chroniłem go! Michał wybuchnął. Zrobiłem to, co zrobiłby każdy ojciec. Byłaś chora, Helena. Nie byłaś w porządku. Wyzdrowiałam. Chodziłam na terapię, brałam leki. Ja po 5 latach. Michał krzyknął. 5 lat, Helena. Gabryś był tylko dzieckiem. Nie mógł czekać 5 lat na matkę. Cisza zapadła między nimi, naładowana bólem i żalem. Helena spojrzała ponownie na mieszkanie, widząc je nowymi oczami. To nie było tylko sanktuarium dla Gabrysia, to było sanktuarium dla winy Michała. On wie? Helena spytała cicho. Wie, że wyzdrowiałam. Wie, że go szukałaś, przyznał Michał. Ale wie też, że byłaś chora. Boi się, Helena. Boi się, że znów się załamiesz, jeśli wróci. Muszę z nim porozmawiać. On nie chce. Muszę z nim porozmawiać, Helena krzyknęła. On jest moim synem. Nie możesz mi zabronić. Michał patrzył na nią przez długą chwilę, potem westchnął. Pracuje w porcie, naprawia łodzie. On bardzo do ciebie podobny. Helena nie czekała, aż usłyszy więcej. Wybiegła z mieszkania, zostawiając Michała samego z jego listami i poczuciem winy. Port w Krakowie był owiany mgłą, gdy Helena dotarła. Zapach soli i ryb zmieszany z olejem napędowym wypełnił jej nozdrza. Szła między zacumowanymi łodziami, szukając jakiegokolwiek śladu Gabrysia. Jej tenisówki wydawały mokry odgłos na deskach nabrzeża. Znalazła go na małej łodzi rybackiej, spawając coś w silniku. Stał tyłem, ale Helena rozpoznała go natychmiast, po sposobie, w jaki pochylał ramiona, skupiając się. Dokładnie tak, jak robił to będąc dzieckiem, rysując przy kuchennym stole. Gabryś! Zawołała cicho. Przestał spawać i powoli się odwrócił. Helena ledwo mogła oddychać. Michał miał rację, bardzo do niej podobny. Te same brązowe oczy, ta sama linia żuchwy, ale był wysoki i silny, z dłońmi zgrubiałymi od pracy. Przez chwilę tylko się na siebie patrzyli.
Helena mogła zobaczyć walkę rozgrywającą się na jego twarzy. Rozpoznanie, ból, złość, tęsknota. Wszystko zmieszane w wyrazie, który złamał jej serce. Nie powinnaś tu być, powiedział w końcu Gabryś. Jego głos głębszy niż Helena pamiętała. Szukałam cię każdego dnia, powiedziała Helena, łzy spływające po jej twarzy. Każdego dnia, przez 12 lat. Wiem, odpowiedział Gabryś spokojnie. Tata mi powiedział. Więc dlaczego? Bo nie chcę, żebyś mnie szukała, przerwał. Zbudowałem tu życie, mam przyjaciół, mam pracę, mam dziewczynę. Nie potrzebuję, nie potrzebuję cię. Słowa były jak noże w piersi Heleny. Wyobrażała sobie ten moment tysiące razy, ale nigdy tak. Nigdy z Gabrysiem ją odrzucającym. Byłaś moim światem, Helena wyszeptała. Kiedy zniknąłeś, umarłam. Umarłam i spędziłam 12 lat, próbując zmartwychwstać. Byłaś martwa na długo przed tym, zanim odszedłem, powiedział Gabryś, a w jego głosie był jad. Pamiętam, mamo, pamiętam, jak leżałaś w łóżku przez dni, nie mówiąc ze mną. Pamiętam, jak płakałaś w łazience. Pamiętam, jak cię znalazłem tamtego dnia z lekami rozrzuconymi na podłodze. Helena zamknęła oczy, wspomnienie powróciło z całą siłą. Gabryś miał zaledwie 7 lat, kiedy próbowała połknąć całą butelkę leków przeciwdepresyjnych. To on ją znalazł, to on zadzwonił na pogotowie. Jego dziecięcy głos drżał. Byłam chora, powiedziała Helena. Nie wiedziałam, jak poprosić o pomoc. Nie musiałaś prosić, odpowiedział Gabryś. Głos mu trochę załamał się. Potrzebowałaś tylko bardziej kochać mnie niż swój ból. Ciszę między nimi przerywał tylko szum fal uderzających o nabrzeże. Helena czuła się, jakby się dusiła, jakby powietrze stało się zbyt gęste, żeby móc oddychać. Zawsze cię kochałam, powiedziała w końcu. Nawet kiedy byłam chora, nawet kiedy nie potrafiłam tego pokazać, zawsze cię kochałam. Za mało, odpowiedział Gabryś, wracając do pracy. Za mało, żebyś żyła dla mnie. Helena chciała się sprzeciwić, chciała wytłumaczyć o depresji, o tym, że choroba psychiczna to nie wybór, o tym, że miłość nie zawsze wystarcza, żeby uleczyć ból. Ale widziała w sztywnej postawie Gabrysia, że nie był gotowy tego słuchać. Może nigdy nie będzie. Mogę cię zobaczyć jeszcze raz? Zapytała. Gabryś przestał pracować, ale się nie odwrócił. Nie wiem, powiedział. Może, kiedyś, ale nie teraz. Helena skinęła głową, wiedząc, że niczego nie może wymusić. Straciła prawo do wymuszenia czegokolwiek dawno temu. Będę tu, powiedziała. W Krakowie, w tym samym domu. Jeśli zechcesz, jeśli kiedyś zechcesz spróbować jeszcze raz. Gabryś nie odpowiedział, ale Helena zauważyła, że napięły mu się ramiona. Odwróciła się, żeby odejść, ale zatrzymała się, gdy usłyszała jego głos. Mamo? Helena szybko się odwróciła, serce biło jej z nadzieją. Czy już lepiej? Naprawdę? Powiedział Gabryś, wciąż się nie odwracając. Tak, odpowiedziała Helena.
I po raz pierwszy od 12 lat powiedziała to i naprawdę w to uwierzyła. Już lepiej. Gabryś powoli skinął głową. Okej. Helena czekała na coś więcej, ale on wrócił do pracy. Weszła z powrotem na nabrzeże, serce ciężkie, ale już nie rozdarte. Było coś w tym okeju Gabryśkowi, co dawało jej nadzieję. Nie na dziś, może nie na jutro, ale na kiedyś. Kiedy Helena wróciła do domu, zastała Michała siedzącego na werandzie przemoconego deszczem. Spojrzał na nią czerwonymi oczami, jakby płakał. Rozmawiałaś z nim, powiedział Michał. To nie było pytanie. Rozmawiałam, odpowiedziała Helena, wchodząc po schody, żeby do niego dołączyć pod małym zadaszeniem werandy. Jak on się czuje? Zraniony, powiedziała Helena szczerze. Ale żyje, jest zdrowy, ma swoje życie. Michał skinął głową. To dobry chłop, mężczyzna. To dobry mężczyzna. Dobrze go wychowałaś, przyznała Helena, choć słowa te ciężko jej przyszły. Mimo wszystko dobrze go wychowałaś. Usiedli w milczeniu przez chwilę, słuchając deszczu uderzającego o dach. Helena myślała o wszystkich rzeczach, które chciała powiedzieć Michałowi, jak bardzo go nienawidziła, jak bardzo go rozumiała, jak bardzo zniszczył jej życie, jak bardzo uratował życie Gabrysia. Dlaczego schowałeś sejf w kominku? Zapytała Helena w końcu. Michał smutno się uśmiechnął.
Deszcz uderzał w okna wiktoriańskiego domu z uporczywością, której Helena już nie mogła ignorować. 12 lat. 12 lat, odkąd Gabryś zniknął w drodze ze szkoły, a ona wciąż budziła się każdego ranka z nadzieją, że usłyszy stukot plecaka rzuconego na podłogę w kuchni, dźwięk mokrych butów na wycieraczce, jego głos krzyczący „Mamo, jestem!”. Ale był tylko cisza, zawsze cisza. Przesunęła palcami po zimnej powierzchni kominka, gdzie popiół leżał od tygodni. Zima w Krakowie była szczególnie sroga tego roku, a Helena czuła każdy podmuch wiatru jak cios nożem w pierś. W wieku 42 lat jej twarz straciła miękkość, którą Gabryś pieszczolił w dzieciństwie. Głębokie zmarszczki zaznaczyły się w kącikach oczu, a brązowe włosy były posrebrzone siwizną, którą już nie zawracała sobie ukrywaniem. Dom wydawał się większy i pustoszejący z każdym dniem. Detektywy przestali dzwonić 5 lat temu. Sąsiedzi już nie zadawali pytań. Świat poszedł dalej, ale Helena pozostała uwięziona w tamtym październikowym dniu, kiedy Gabryś wyszedł na lekcję gry na skrzypcach i nigdy nie wrócił. Miałby teraz 16 lat. Może byłby wysoki jak ojciec, z tym krzywym uśmiechem, który zawsze roztapiał jej serce. Helena układała poduszki na kanapie, gdy usłyszała dźwięk. Cichy skrzypnięcie dochodzące z wnętrza ściany kominka. Zamarła, serce waliło jej jak młotem. Dom był stary, zawsze wydawał dziwne odgłosy, ale ten dźwięk był inny, metaliczny, celowy.
Podszedł do kominka i uklękła, przesuwając rękami po zimnym kamieniu. Skrzypnięcie powtórzyło się, tym razem głośniej. Helena zaczęła naciskać różne części konstrukcji, aż poczuła, że coś ustąpiło pod jej palcami. Odpadł kamień, ukazując mały otwór. Jej ręce zadrżały, gdy znalazła ukryty zatrzask. Z głuchym kliknięciem część podstawy kominka przesunęła się, ujawniając wbudowany sejf, o którego istnieniu nigdy nie wiedziała. Ciemny metal był pokryty kurzem, ale wyglądał solidnie, nienaruszony. Helena poczuła, jak fala mdłości podchodzi jej do gardła. Ile lat to tam było? Od kiedy? Spróbowała otworzyć, ale był zamknięty. Mały panel cyfrowy migał czterema pustymi cyframi. Helena wzięła głęboki oddech, ręce pociły jej się mimo zimna. Zaczęła od daty urodzenia Gabrysia, 0304. Nic. Spróbowała datę zaginięcia, 15/10. Panel wydał niski, negatywny sygnał dźwiękowy. Łzy zaczęły spływać po jej twarzy, gdy wpisała ostatnią kombinację, jaka przyszła jej do głowy. 10/12. Dzień, w którym przeprowadzili się do tego domu, kiedy Gabryś miał zaledwie 4 lata. Sejf otworzył się z cichym kliknięciem. W środku znajdowały się trzy przedmioty, które sprawiły, że świat Heleny się zawalił. Zdjęcie Gabrysia, którego nigdy nie widziała, na którym uśmiechał się obok mężczyzny o siwych włosach, którego nie rozpoznawała. Żółkły list z jej imieniem, napisanym pismem, które znała aż za dobrze. I mały złoty kluczyk przymocowany do skórzanego sznurka. Zdjęcie drżało w jej rękach. Gabryś był starszy na zdjęciu, może 14 lub 15 lat. Miał na sobie koszulkę, której nigdy nie kupiła, a jego uśmiech wydawał się wymuszony, jakby ktoś zmusił go do pozowania. Mężczyzna obok niego miał rękę na ramieniu chłopca, a w jego oczach było coś, co sprawiło, że Helena poczuła mdłości. Otworzyła list drżącymi palcami. List był napisany niepowtarzalnym pismem Michała, jej byłego męża. Mężczyzny, który opuścił ją i Gabrysia, gdy chłopiec miał zaledwie 7 lat, twierdząc, że nie może już znieść presji ojcowstwa. Heleno, jeśli to czytasz, znaczy, że w końcu znalazłaś sejf. Zawsze wiedziałem, że go znajdziesz, prędzej czy później. Zawsze byłaś zbyt uparta dla własnego dobra. Gabryś żyje, zawsze żył, ale nie tak jak myślisz, nie tak jak myślał którykolwiek z nas. Kiedy zabrałem go tamtego dnia, myślałem, że go ratuję, ratuję nas oboje. Ale się myliłem, bardzo się myliłem. Klucz otwiera mieszkanie przy ulicy Kwiatowej 24, mieszkanie 3B.
Idź tam, ale idź sama. A Heleno, przygotuj się na to, co znajdziesz. Przepraszam. Za wszystko. Michał. Helena przeczytała list 3 razy, zanim słowa naprawdę dotarły do jej umysłu. Michał porwał Gabrysia. Nie był to porwanie przez obcych, nie był to wypadek, był to jego własny ojciec. Gniew i ulga zmieszały się w jej piersi z taką intensywnością, że ledwo mogła oddychać. Gabryś żył. Po 12 latach koszmarów, wyobrażania się najgorszego, obwiniania siebie za to, że tamtego dnia nie po niego nie poszła, w końcu miała odpowiedź. Ale dlaczego Michał to zrobił? I dlaczego teraz? Helena schowała zdjęcie i klucz do kieszeni i wybiegła z domu, nawet nie zabierając kurtki. Deszcz natychmiast ją zmoczył, ale nie przejmowała się tym. Jechała mokrymi ulicami Krakowa z sercem bijącym tak mocno, że słyszała jego bicie w uszach. Ulica Kwiatowa znajdowała się na drugim końcu miasta, w dzielnicy, którą rzadko odwiedzała. Numer 247 był starym budynkiem z czerwonej cegły, z zardzewiałymi schodami przeciwpożarnymi wzdłuż boku. Helena weszła po schodach na trzecie piętro, każdy krok odbijał się echem w pustym korytarzu. Klucz idealnie pasował do zamku mieszkania 3B. Drzwi otworzyły się, ukazując mały, ciemny pokój. Helena maczała po ścianie, aż znalazła włącznik światła. Kiedy światła się zapaliły, musiała oprzeć się o ścianę, żeby nie upaść. Mieszkanie było sanktuarium poświęconemu Gabryszkowi. Zdjęcia przedstawiające go w różnym wieku pokrywały ściany, zdjęcia, których nigdy nie widziała, momenty, których nie przeżyła. Gabryś w wieku 8 lat w parku, którego nie rozpoznała. Gabryś w wieku 10 lat zdmuchający świeczki na urodzinowym torcie. Gabryś w wieku 12 lat grający w koszykówkę. Gabryś w wieku 14 lat. Gabryś w wieku 15 lat. Na środku pokoju stał stół z dziesiątkami listów adresowanych do niej, wszystkie ze znaczkami pocztowymi, a których nigdy nie otrzymała. Helena otworzyła jeden z nich drżącymi rękami. Mamo, tęsknię za tobą każdego dnia. Tata mówi, że nie chcesz mnie widzieć, że poszłaś dalej, ale ja nie wierzę. Wiem, że mnie kochasz. Wiem, że mnie szukasz. Mam nadzieję, że pewnego dnia znów będzie.
Bo wiedziałem, że kiedyś rozpalisz w nim ogień. Zawsze rozpalałaś ogień, kiedy byłaś smutna. I wiedziałem, że kiedy będziesz gotowa, naprawdę gotowa, usłyszysz ten dźwięk. Gotowość na co? Na zmierzenie się z prawdą, powiedział Michał. Na zaakceptowanie, że może nie jesteś jedyną ofiarą w tej historii. Helena poczuła, jak gniew rozpłonie się w jej piersi, ale potem zgasł. Miał rację. Była ofiarą własnej choroby psychicznej, ale Gabryś był ofiarą jej niemożliwości poradzenia sobie z nią.
Michał był ofiarą niemożliwej sytuacji, w której każdy wybór, który podejmował, ranił kogoś. On wróci? Zapytał Michał. Nie wiem, odpowiedziała Helena. Ale będę tu, jeśli zdecyduje się spróbować. Jesteś pewna, że dasz sobie z tym radę? Jeśli wróci, a potem zmieni zdanie? Jeśli zdecyduje, że nie potrafi ci wybaczyć? Helena spojrzała na dom, w którym spędziła 12 lat żyjąc jak duch, a potem na mężczyznę, który jednocześnie zniszczył i uratował jej rodzinę. Nie wiem, powiedziała szczerze, ale muszę spróbować. Zawdzięczam mu to, zawdzięczam to sobie. Michał skinął głową. Chcesz, żebym odszedł? Wyjechał z miasta, zostawił was oboje w spokoju? Helena zastanowiła się nad tym pytaniem. Część jej chciała, żeby odszedł, żeby zniknął na zawsze, jako rodzaj sprawiedliwości poetyckiej. Ale część jej, ta, która nauczyła się, że życie rzadko oferuje sprawiedliwość poetycką, wiedziała, że Gabryś może potrzebować też swojego ojca. Zostań, powiedziała. Przynajmniej dopóki nie dowiemy się, czy spróbuje. Michał wydawał się zaskoczony. Jesteś pewna? Nie, przyznała Helena. Ale jestem pewna, że Gabryś zasługuje na to, żeby mieć oboje rodziców dostępnych, kiedy będzie gotowy. Deszcz zaczął słabnąć, a Helena mogła zobaczyć pierwsze gwiazdy pojawiające się między chmurami. Myślała o Gabrysiu, pracującym przy swoim statku, budowanym życie, w którym jej nie ma. Myślała o wszystkich urodzinach, które przegapiła, wszystkich zakończeniach szkoły, wszystkich pierwszych randkach i pierwszych pracach i pierwszych miłościach. Ale myślała też o tym okej w jego głosie, kiedy powiedziała, że już lepiej. Myślała o tym, jak przestał pracować, żeby zapytać. Myślała o tym, że nie po prostu odszedł, kiedy ją zobaczył. Helena wiedziała, że może Gabryś nigdy jej całkowicie nie wybaczy. Może nigdy nie zdoła zapomnieć siedmioletniego dziecka, które znalazło matkę próbującą umrzeć. Może nigdy więcej jej nie zaufa. Ale może to więcej nadziei, niż Helena miała od 12 lat. Wstała i wyciągnęła rękę do Michała. Wejdźmy, powiedziała. Zróbmy kawę i zastanówmy się, jak naprawić to, co zepsuliśmy. Michał spojrzał na swoją dłoń, a potem ją wziął. Może się nie uda tego naprawić, powiedział. Może, zgodziła się Helena, ale możemy spróbować. Weszli do domu razem, zostawiając drzwi otwarte na wypadek, gdyby Gabryś też spróbował. Helena wiedziała, że on może się nigdy nie pojawić. Wiedziała, że może spędzić resztę życia, czekając na przebaczenie, którego nigdy nie dostanie.
Ale wiedziała też, że przetrwała 12 lat, nie wiedząc, czy Gabryś żyje, czy nie. Mogła przetrwać całe życie, wiedząc, że żyje, ale jest daleko. To był inny ból, ostrzejszy, ale też czystszy. I po raz pierwszy od 12 lat Helena tej nocy nie miała koszmarów. Śniła o Gabrysiu jako dziecku biegającym po korytarzach domu, śmiejącym się. Kiedy się obudziła, świeciło słońce, a ona słyszała, jak Michał robi kawę w kuchni. Zeszła powoli po schodach, delektując się każdym stopniem. Kiedy dotarła do kuchni, znalazła Michała stojącego przed oknem, patrzącym na ogród. Ktoś jest na zewnątrz, powiedział spokojnie. Helena dołączyła do niego przy oknie. Gabryś stał w ogrodzie, ręce w kieszeniach, patrząc na dom. Wyglądał na niezdecydowanym, jakby zastanawiał się, czy zapukać do drzwi, czy po prostu odejść. Wpuścisz go? Zapytał Michał. Helena spojrzała na syna, którego straciła i odnalazła, i znów straciła. Spojrzała na mężczyznę, którym się stał bez niej. Spojrzała na decyzję, z którą on wyraźnie walczył. Zostawię drzwi otwarte, powiedziała, i poczekam, żeby zobaczyć, co on zdecyduje. I tak Helena otworzyła drzwi wejściowe i usiadła na werandzie z filiżanką kawy w dłoniach i 12 latami nadziei w sercu. Gabryś ją zobaczył i zawahał się, potem zrobił krok w kierunku domu. Potem kolejny. Helena nie wiedziała, czy dojdzie do werandy. Nie wiedziała, czy będą mogli porozmawiać, nie raniąc się bardziej. Nie wiedziała, czy kiedykolwiek znów będą rodziną. Ale wiedziała, że jest gotowa się tego dowiedzieć. I może, tylko może, to wystarczy, żeby zacząć. Gabryś zatrzymał się w połowie drogi, jego oczy spotkały się z oczami Heleny. Przez chwilę, która wydawała się trwać wieczność, po prostu się na siebie patrzyły, matka i syn, rozdzieleni 12 latami bólem i odległością, która wydawała się nie do pokonania. Potem Gabryś zrobił kolejny krok i kolejny. Helena pozostała nieruchoma, ledwo śmiejąc się oddychać, gdy jej syn powoli szedł w kierunku domu, w którym się urodził, gdzie zrobił swoje pierwsze kroki, gdzie pytał, dlaczego mama mnie już nie kocha. Kiedy Gabryś w końcu zatrzymał się na pierwszym stopniu werandy, Helena mogła zobaczyć łzy w jego oczach. Nie wiem, jak to zrobić, powiedział. Jego głos załamał się. Nie wiem, jak ci wybaczyć, nie wiem, jak znów ci zaufać. Ja też nie wiem, odpowiedziała Helena cicho, ale chciałabym spróbować, jeśli chcesz. Gabryś spojrzał na nią przez dłuższą chwilę, potem usiadł na najniższym stopniu werandy, zachowając dystans, ale nie odchodząc. Ok, powiedział w końcu, spróbujmy.
I tak, w promieniach porannego słońca w Krakowie, matka i syn rozpoczęli długą drogę powrotu do siebie. Nie będzie łatwo, nie będzie szybko. Będą kolejne łzy, więcej gniewu, więcej nocy, w których obydwoje będą się zastanawiać, czy warto. Ale zrobili pierwszy krok. A czasem pierwszy krok to wszystko, czego potrzebuje, żeby zacząć odnajdywać drogę do domu. Gabryś zatrzymał się w połowie drogi.